Publiczność dzielimy na perfumowaną i umytą. Sorry.
Jeden do drugiego powiedział: ty, stary, miałem dzisiaj seks na tylnym siedzeniu mojej audicy. Drugi na to, gratulacje, spoko, musiał być świetny. Stary, pewnie, że tak. Klima, alufelki, GPS.
Działaj! Działaj! Mocniej! No co ty? Mocniej! Moje komplement! Szlifuj! Szlifuj! Genialne! Piękne szlify, mistrzu! Wszystko! Piękne! Tworzymy dalej!
Ryśku, Ryśku z klanu, bardzo ciebie proszę, przyjdź do mnie co rano, chcę zobaczyć cię. Ryśku, Ryśku z klanu, nigdy nie odpocznę, będę ciebie szukać, aż ja znajdę cię.
Ryśku, Ryśku z klanu, bardzo ciebie proszę, przyjdź do mnie co rano, chcę zobaczyć cię. Ryśku, Ryśku z klanu, nigdy nie odpocznę, będę ciebie szukać, aż ja znajdę cię.
Ty? I tam duży nagłówek, ty. Masturbacja chroni przed rakiem. Ty, przecież umieralność na tą chorobę zmalałaby momentalnie. No, zwłaszcza w seminariach. Przecież to oznacza, że masturbacja jest jak Actimel. Naturalna ochrona organizmu. Tak. Ja słuchajcie, ale wiecie co, ja dopiero teraz, znaczy jak to doczytałem, zrozumiałem taki przekaz podprogowy tego słynnego programu z lat 90. Ręce, które leczą. Pamiętacie? Ty, ale pamiętacie, co tam się działo? Ty, stoi butelka wody, a oni wzdłuż rękami, wzdłuż rękami, wzdłuż... Nie?
No to ja się wziął przeląkł. Szybciutko się odwracam, szybko chcę biec, a ten świnc do mnie wyskakuje tak. 5 złotych. Ja mówię, panie, za 5 złotych to ja mogę mieć całkiem markowe wino, jeszcze kubeczki dla kolegów.
Linia alarmowa 112, tylko w nagłych przypadkach słucham. To lepiej nie mówić.
Ale ja krwawię!
Aha. W takim razie czas na poważną rozmowę. Jak kobieta z kobietą.
Że co, proszę?
Więc tak, pani ciało się zmienia i nadchodzą takie dni w miesiącu, znaczy przepraszam, bardzo bolesne dni w miesiącu.
Żeby to wszystko, te emocje wasze uspokoić, to mam taką prośbę, żeby każdy i każda z was pomyślał o sobie, jestem fajny, jestem fajna. <laughs> Ale patrzcie, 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 on też myśli, że jest fajny. No, a o świniach też mam, bo tak, czy...